Szanowna mamo, szanowny tato, nazywam się Joanna Chorąży, jestem fizjoterapeutką pediatryczną z ponad dwudziestoletnim stażem. W tym pierwszym z serii mini poradników chciałabym się podzielić z Tobą moją wiedzą i doświadczeniem w formie praktycznych porad dotyczących zarówno podstawowych technik pielęgnacyjnych, ale również sposobów na radzenie sobie w trudnych sytuacjach z życia dziecka. W tym celu wykorzystam techniki koncepcji N D T Bobath oraz jednej z technik masażu niemowlęcego. Każdy rodzic, który zgłasza się do mnie na konsultację, chce dla swojego dziecka zrobić wszystko, co najlepsze. Dlatego prosi o wsparcie. Twoje odżywcze ramiona to tytuł tej pierwszej części poradnika, w którym chciałabym Ci pokazać, jak prawidłowo dziecko nosić, przenosić, układać, tak aby wspierać jego prawidłowy rozwój, a jednocześnie produktywnie i miło spędzić z dzieckiem czas. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdę do części praktycznej, chciałabym podkreślić, że porady zawarte w tym poradniku dedykowane są dzieciom od urodzenia do czwartego miesiąca życia. Korzystając z tego mini poradnika, drogi rodzicu, zwróć uwagę, na jakim poziomie rozwoju motorycznego jest Twoje dziecko, jakie jest jego zapotrzebowanie emocjonalne i poznawcze. Zwracaj uwagę na to, jak dziecko reaguje na określone pozycje i zalecenia, czy reaguje pozytywnie, czy negatywnie. Pamiętaj również o tym, że zarówno dziecko, jak i ty potrzebujecie czasu, żeby się tego nauczyć. Jeżeli zaobserwujesz coś, co będzie cię niepokoiło, skontaktuj się ze specjalistą. Przewijak to takie miejsce, w którym twoje dziecko i ty spędzacie bardzo dużo czasu. Możecie tutaj wykonać szereg różnych czynności, takich jak ubieranie, rozbieranie, zmiana pieluszki, delikatne mycie. Może to być również miejsce do zabawy. Chciałabym Ci pokazać, w jaki sposób te czynności można wykonać. Jak przesunąć dziecko w obrębie przewijaka. Zwróć się do niego i pochyl. Ułóż nogi tak, aby tyły tych nóg spoczywały na Twojej klatce piersiowej. Staraj się, aby stopy dziecka skierowane były do góry, tak, aby nie miały możliwości odpychać się od Ciebie. Podkładając najpierw jedną rękę i drugą pod, pod tułów dziecka, a dłonie układając pod głowę, przysuń dziecko do siebie jak najbliżej, podnieś i przełóż tak, aby znalazło się na krawędzi przewijaka. Tą pozycję szczególnie rekomenduję do zmiany pieluszki, do zabawy, ale również do ubierania i rozbierania. W jaki sposób możesz podnieść dziecko z przewijaka? Pierwszy sposób. Stań przodem do dziecka, podeprzyj tyły jego nóg na swojej klatce piersiowej, włóż jedną rękę pod bok, drugą rękę pod bok, dłońmi podeprzyj głowę i podnieś dziecko z przewijaka. Żeby było Ci wygodnie, podeprzyj swoje łokcie na brzuchu. Tę pozycję rekomenduję szczególnie małym niemowlętom, takim do pierwszego miesiąca życia, które potrzebują dużo podparcia, które dzięki tej stabilnej pozycji na Twoich rękach będzie się czuło miło, wygodnie. Możesz dodać dodatkowe kołysanie, aby dziecko mogło się w Twoich ramionach odprężyć. Tę pozycję mogą też stosować tatusiowie, których ręce są długie i silne, więc jest to szczególnie dla nich propozycja, kiedy wykonanie innej techniki noszenia może być dla nich po prostu za trudne ze względu na dysproporcje pomiędzy dzieckiem a nimi. Inny sposób wzięcia dziecka z przewijaka to podniesienie go z pozycji, kiedy leży na boku. Ułóż swoje ręce pod kolana dziecka, a resztę palców ułóż na bokach bioder. Następnie razem z dzieckiem wykonaj ruch w kierunku jego przetoczenia. Użyj swojego ciała, a nie rąk do tego ruchu. Kiedy dziecko leży na boku, dolną rękę włóż między nogi i pod bok dziecka, tak żeby kciuk był z przodu, a reszta Twoich palców znajdowała się pod bokiem dziecka. Przytul się do dziecka. W ten sposób zabezpieczysz pozycję, żeby dziecko się nie odwróciło i żebyś nie musiał, musiała zaczynać jeszcze raz. Drugą ręką natomiast przesuń pod głowę dziecka od tyłu w kierunku do skroni i tak gotowe dziecko podnieś do góry i pozostaw je w pozycji bocznej. Pozycja boczna jest pozycją uniwersalną, którą jeśli opanujesz, będzie prowadziła Cię do różnorodnych zmian pozycji. Jak zatem odłożyć dziecko z powrotem? Obróć się przodem do przewijaka. Połóż dziecko najpierw pupę, bok, a na końcu głowę. Rękę swoją wyjmij górą i przetocz dziecko na plecy. Połóż najpierw pupę, plecy, a na końcu głowę. A co zrobić, jeśli potrzebujesz jednej ręki? Unieś dziecko i oprzyj jego policzek o swój policzek. Dzięki temu masz wolną rękę i możesz swobodnie sięgnąć, na przykład po zabawkę, żeby wyjąć ją z szuflady. Pozycja boczna jest doskonałym sposobem na uspokojenie dziecka. Kiedy kołyszesz je rytmicznie i powoli, dziecko szybciej się wycisza lub przestaje płakać. Utrzymując dziecko w pozycji bocznej, możesz swobodnie się przemieszczać z miejsca na miejsce.
Nie zawsze musimy dzieci nosić, czasami możemy również posiedzieć. Oto propozycja pozycji bocznej na Twoich kolanach, kiedy siedzisz na kanapie. Zaprzyj pupę dziecka od wewnętrznej strony swojego uda. Ustaw nogi tak, jedną wyżej, drugą niżej, aby podeprzeć bok tułowia. Ręką górną wypełnij przestrzeń pomiędzy głową dziecka a swoim udem, tak aby głowa była w linii kręgosłupa. Wsuń rękę na tyle mocno do przodu, aby nie odginać główki dziecka. Tę pozycję możesz wykorzystać do odbicia, do zabawy, do tulenia dziecka do snu albo do jego wybudzenia. Z pozycji bocznej możesz przejść do pozycji leżenia dziecka na plecach bokiem do ciebie. Cofnij swoją rękę, którą trzymasz pod głową. Następnie podnieś dziecko i powoli, układając pupę na swoim udzie, przekręć dziecko na plecy, podtrzymaj głowę, podeprzyj głowę drugą ręką, tak aby znalazła się ona w linii kręgosłupa. Tę pozycję możesz wykorzystać do karmienia z butelki, ale również do zabawy. Z pozycji na plecach możesz przejść poprzez pozycję boczną do leżenia na plecach, ale na Twoich kolanach przodem do Ciebie. Zadbaj o to, aby Twoje nogi były połączone, aby główka nie wpadała między szczelinę między nogami. Zadbaj również o to, żeby dziecko nie było nadmiernie wysunięte poza linię kolan, bo to również będzie utrudniało mu utrzymanie prawidłowej pozycji. Pozycję tę wykorzystaj do tego, żeby z dzieckiem się pobawić. Jeśli dziecko jest wyspane, najedzone, nie jest śpiące, będzie chciało się z Tobą w tej pozycji bawić. Z pozycji na plecach możemy jeszcze zaproponować dziecku leżenie na brzuchu na Twoich kolanach. Połóż kciuki pod kolana dziecka, a następnie obniż jedno kolano tak, aby dziecko mogło swobodnie przetoczyć się na bok. Dolną rękę wsuń między nogi i pod bok, dokręć dziecko do pełnej pozycji bocznej. Drugą rękę wykorzystaj do tego, aby włożyć ją pod głowę. Podnieś i połóż dziecko na boku. Dalej kontynuuj. Wsuń rękę pod główkę dziecka, podeprzyj obie jego ręce, unieś je do góry i przekręć na brzuszek, układając górną część tułowia na jednym kolanie, a dolna część tułowia i nogi są poniżej. Jeżeli dziecko ma problem z utrzymaniem głowy w linii kręgosłupa, podtrzymaj dziecku głowę, układając mały palec pod jego czołem. Pozycję tę również możesz wykorzystać do odbicia. Zastosuj tylko tę pozycję w bardziej stromej wersji.
Jak zabrać dziecko z pozycji leżenia na brzuchu? Włóż rękę między nogi i poprowadź ją pod brzuchem w kierunku boku od strony Twojego ciała. Ułóż drugą rękę przy uchu dziecka i następnie przekręć je w kierunku do siebie tak, aby znalazło się na pozycji bocznej. Połóż dziecko na boku i podejmij decyzję, do jakiej pozycji chcesz dziecko poprowadzić dalej. Włożenie dziecka do leżaczka. Możesz to zrobić stojąc bokiem do leżaczka albo przodem do leżaczka. Pierwszy sposób. Przenieś dziecko tuż nad leżaczek w pozycji bocznej. Delikatnie przez brzeg leżaczka, obracając je jednocześnie na plecy, ulokuj je w leżaczku. Jeśli dziecko leży krzywo w leżaczku, możesz wsunąć ręce, połączyć przedramiona, chwycić dziecko albo za ubranko, albo za jego tułów i przesunąć dziecko do góry, tak aby znalazło się we właściwej pozycji. Jeśli korzystasz z pozycji czterdziestu pięciu stopni, nie zapomnij zabezpieczyć dziecka, aby się z tego leżaczka nie wysunęło. Pozycja czterdziestu pięciu stopni rekomendowana jest dla dzieci od czwartego miesiąca życia ze względu na pewną już kontrolę głowy i górnej części tułowia. Może być ona zastosowana wyjątkowo dla dzieci młodszych, jeśli cierpią one na refluks. Taką pozycję możecie wykorzystać zaraz po jedzeniu, aby dziecko pięć do dziesięciu minut mogło w niej pobyć, aby treść pokarmowa spłynęła do żołądka i dalej do jelit. Nie rekomenduje się pozycji w leżaczku do spania. Dziecko na pewno nie może w niej zasnąć, bo istnieje duże ryzyko zachłyśnięcia. Wyciąganie dziecka z leżaczka. Połóż swoje ręce po obu stronach tułowia i skręć dziecko w kierunku od siebie, tak aby znalazło się w pozycji bocznej. Włóż rękę między nogi pod bok, to już znasz. Włóż rękę od tyłu pod skroń dziecka, to też już znasz. I wyciągnij z leżaczka. A oto zmodyfikowana pozycja leżaczka dostosowana do najmłodszych niemowląt, od miesiąca do trzech, czterech miesięcy. Podnieś leżaczek tak wysoko, aby dziecko, które będzie w nim leżało, miało pozycję leżącą, czyli głowa, ramiona i biodra mają znaleźć się na jednej linii. Ponieważ nie jest to fabryczne ustawienie leżaczka, zadbaj o to, żeby dziecko naprawdę było w nim bezpieczne. Jeżeli masz śliską podłogę, wykorzystaj dywan, podłóż koce, ręczniki albo kołdry, aby osadzić stabilnie dół leżaczka. Wkładanie dziecka do leżaczka, stojąc przodem do leżaczka. Przesuń dziecko nad leżaczek i tuż przed położeniem podłóż swoje przedramię pod plecki dziecka tak, aby w trakcie przekładania go do leżaczka plecy dziecka były zabezpieczone. Wyciąganie z leżaczka, skręć dziecko na bok, włóż rękę między nogi, pod bok i wyciągnij z leżaczka. Wkładanie dziecka do łóżeczka. Ułóż dziecko w pozycji bocznej, zanim włożysz je do łóżeczka. Następnie pochyl się i połóż dziecko na boku, za środkiem łóżeczka. Wyjmij rękę spod głowy, spod tułowia i wtocz dziecko na plecy.
Wyjmowanie dziecka z łóżeczka. Przekręć dziecko na bok w kierunku od siebie. Włóż jedną rękę między nogi, drugą pod głowę i wyciągnij dziecko z łóżeczka.